Wiesz?
Polskie złote zdrapki.
Ja muszę, <laughs> tak. Dobra, no! Ech. Już kończę.
Ciężkie życie gracza Fortnite.
No.
Słyszałam.
Boże, no.
Zabiorę ci do cholery ten komputer, masz się uczyć, a nie siedzieć. Przeginasz pałę i to ostro.
No.
Co się cieszysz?
Nie cieszę się.
Zabiorę go po prostu. Mi ma zależeć na twoich ocenach, bądź ambitny.
No. No uczyłem się chemii.
Ile? 5 minut, to dawaj. Co się nauczyłeś, ja cię przepytam.
No nie! No.
Pokaż, co się nauczyłeś. Jak nie będziesz umiał, zabieram komputer, po prostu go wystawiam.
Nie wiem, gdzie mam zeszyt.
Szlak mnie trafi. Ja jestem bardziej ambitna niż ty.
Dobra, ewidentnie koniec.
<laughs>
Ajaj.
Smutne życie gracza Fortnite.
<laughs> Oj.
To już się nie da dalej wyżej budować.